Dzisiaj jest taka akcja, że zwiedzimy sobie cmentarzysko lokomotyw. Zapraszam do oglądania. Muszę uważać, bo tutaj za mną, niedaleko, jest obiekt, w którym pracują pracownicy. Nie chciałbym tutaj zostać ostrzeżony, bo pewnie skończyłoby się to tym, żeby sokistów wezwali. Dobra. Trochę tutaj połazimy. Się pokręcę. Pokażę co nieco. Ciężko się wchodzi z jedną ręką, ale co tam. Trzeba pokazać, co jest w środku. Ogólnie to zdewastowane bardzo. Praktycznie nic się tak nie zachowało. Wiadomo, kto tu był i kto tu rządził. No, trzeba patrzeć pod nogi. Spróbuję doświetlić, ale nie wiem, czy mi aparat nie zwolni, bo on jest jakiś dziwny. Zawsze jak włączam lampę, jak jest jakiś ciemniejszy obiekt, tutaj się nie przecisnę, może z drugiej strony przejdę, to wtedy się tam pójdzie dalej. Trochę tutaj tego jest. Trzeba uważać, żeby nie spaść. Tak trzymając kamerę. Dobra, udało się jakoś zejść. Tutaj wagon, ale już zjedzony przez rudą. Dość konkretnie. Mamy następną lokomotywkę. Tutaj sobie wejdziemy.
Ale tu jest wąsko wszędzie. Dobra, tutaj mamy jeszcze fotele. Tutaj trzecie wyrwane. Lusterko. Szkoda, że nie jest w całości. Tak to wygląda. Spróbuję zamknąć te drzwi. Sobie tutaj zajrzymy. Kable powyrywane. No ale do czego można się spodziewać? Dobra. No każda lokomotywa będzie taka sama. Warto zajrzeć jeszcze, żeby dostęp był trochę lepszy, bo tu się zmieścić nie można. Co chwilę albo głową o coś trącam. Masakra tutaj. Ogólnie to jadąc pociągiem wczoraj zauważyłem tutaj koło mojej miejscowości obiekt. Dom. Jest pewnie opuszczony. Pokażę na końcu filmu, bo nagrałem, jak wracałem. W jedną stronę jak jechaliśmy nad morze, to go zobaczyłem, a w drugą jak wracaliśmy, to nagrałem. Pokażę, jak to wygląda, bo to będzie pewnie kolejny obiekt, na który się wybiorę. Tak jak wspomniałem, już tutaj byłem jakiś czas temu, ale tylko zdjęcia robiłem. Tutaj sobie zajrzymy. O, tutaj nie ma podłogi w ogóle. Szyby powybijane, zdewastowane, nie wiem po co, nie wiem dlaczego. To fajnie by wszystko wyglądało, jakby było oryginalnie zachowane. Z szybami, z lusterkami, z lampami. To by był efekt wtedy o wiele lepszy. A tak? Jest jak jest.
Tu jest chyba dość fajnie. O, tutaj cała szyba wywalona. Są dwa foteliki. Jest pajączek. Kierownica. Mamy też smajla. A tutaj też drzwi. Aż wyłamane. Jak tam sytuacja? Widać kogoś na horyzoncie? Widać wagon. Nie, ta lokomotywa, ale taka starsza chyba. Ale jak widać, jest tam ten budynek, o którym mówiłem. Więc nie będę ryzykował tam podchodząc tak blisko. No, robi wrażenie. Pójdę z powrotem, przestawię rower w inne miejsce. I podejdę tam jeszcze kawałek dalej, postaram się. Tak, żeby nie zostać zauważonym, najwyżej nagram coś i pokażę na zbliżeniu. Dobra, na chwilę się wyłączę, zaraz wracam. Nara. Jestem przy kolejnych lokomotywach, ale tutaj to już ciut kawałek w tamtą stronę. Tam na prawo. I już jest ten zakład. No zobaczymy, jak to tutaj się przedstawia. Wejdę tutaj. Wszystko tak samo. Myślałem, że czym bliżej tego zakładu, to dewastacja będzie mniejsza. Ale jednak się myliłem. Mnóstwo tu jest ich.
Jedna za drugą i tak sobie stoją. Słychać pociągi, jak blisko przejeżdżają. Tam bym jeszcze poszedł, bo są dwie lokomotywy. Tam jest też budynek. Jakiś. Chyba on jest opuszczony, nie wiem. Tu w ogóle już wywalone w środku. Ta jest zamknięta na drut. Ptaszek mnie zlęknął. Tam już są drzewka, nie będę się pchał i ten budynek od razu. No tutaj jakaś taka inna ta lokomotywa. Tylko podejdę zobaczyć tą. No, ta jest inna. Jest fajna. Tutaj muszę być w miarę cicho, bo ta jest fajna, ta mi się podoba. Co tu mamy? Tutaj taki mostek. Można sobie przejść. A tam jest chyba zwykły normalny wagon. Tam mi się coś wydaje. Tutaj co mamy zamknięte? Zamknięte, szkoda. Ale jest taka jak tamta. Może jakoś od drugiej strony uda się wejść do środka. A tam pójdę jeszcze zobaczyć ten wagon zaraz. Nie chcę hałasu robić, bo tu jest ten budynek zaraz. Nie, tutaj też są drzwi zamknięte. Dobra, idę zobaczyć ten wagon. I z powrotem może tędy przejdę. Syreny mnie orają.
To jest taka, a ta wygląda tak. Co na niej byłem przed chwilą. A tutaj jest faktycznie wagon. Z przedziałami chyba. Drzwi wyrwane. Tutaj bym się nie dziwił, jakby ktoś spał. Bo też tak może być w takim miejscu. Wiadomo.
BUM!
Ja pierdolę! Ja tu urbexa nagrywam.
Le.
Chłopie!
Oho.
Żyjesz tu, se?
Po co ten strach, wiesz?
<laughs>
No.
Dużo ludzi się tu przewija? Nagrywają?
Tak wiesz, różnie, nie? Różnie, wiesz.
Różnie. A tak czułem coś, że coś kurwa będzie, ty.
Ja.
Mówię...
No. A z daleka szedłeś, nie?
No, stamtąd. I dookoła tak tutaj, wiesz, nie?
No. No. Niby trawa, wiesz, a to kroki słychać, wiesz.
No. Z fartem.
No.
No tak właśnie czułem. Że coś takiego może tutaj być, ale właśnie w tych takich przedziałowych. Nie w lokomotywach, bo w lokomotywie to się nie ma gdzie położyć za bardzo. Taka historia. Tutaj to jest jeszcze w miarę spokojnie. Tutaj jeden jakiś tam koleś sobie był. Ale by za dworcem kolejowym kiedyś, to tam były gangi tam były. Dobra. Idę dalej. Tam chyba na tą drugą stronę nie będę już się przepychał, bo tam ten budynek nie wiem.
Pierwszy raz coś takiego mi się przytrafiło. A co? Koleś sobie pomieszkuje, nie chcę... O! Tutaj ten budynek widać. Tylko nie wiem, czy on jest opuszczony, czy nie. Tam się dostać, ale nie wiem. Bo tutaj po prawej stronie zaraz jest tam też jeszcze jeden budynek. Tam chyba naprawiałem lokomotywy. Już chyba nie będę ryzykował. No dobra, no dzisiaj to tyle. Wstawię jeszcze ten filmik, co widziałem ten obiekt, ten domek. To zaraz go pokażę jako taki zwiastun na następny odcinek. Trzymajcie się, nara.